Cześć widzowie.
No.
Dobra, to jak, jaki scenariusz?
Y, zagraj może sobie na tym współczesnym świecie, tak klasycznie.
Mhm.
Ale chciałbym, żebyś zagrał Cyprem Północnym.
Okej, północny. Jak ustawienie ustawić?
Ustawienia weź sobie trudność legendarny, szybko, szybkość gry sto pięćdziesiąt procent i agresywność A I czterysta.
Mhm. Mgła wojny?
Nie musisz dać.
Czyli odkrywczy.
Znaczy odkrywczy, no.
Dobra, to wszystko.
Tak.
Okej.
No i jeszcze jakbyś mógł, mógł zmienić kolor na taki, powiedzmy, niebieski.
Jaki? Jasny czy ciemny?
Jasne.
To taki o.
No i dobra.
I co, i co zrobić?
Fajny. Yy, usuń najpierw wojsko.
Całe?
Całe.
Mhm.
Przydziel sobie punkty technologii. Daj siedem w koszt kolonizacji.
Okej.
siedem w badania.
Okay. Ty dajesz najgorsze te punkty technologii, najgorzej rozdysponujesz teraz.
Daj w przyrost populacji pięć.
Okej, coś dobrego chociaż.
Przyrost ekonomiczny pięć.
Też nie jest okej.
Wpływy z podatków dwa. Wpływy z produkcji dziesięć.
Wpływy z produkcji w ogóle dają mniej przychodu, więc zajebiście.
No daj sobie to dziesięć może na przyrost populacji.
Okej.
No i... A, to mi jedynkę daje w zarządzanie.
Dobra.
I ustaw sobie podatki. Towary tak, żeby ci starczało, inwestycje też.
No i super. I co?
Zacznij skipować tury.
<laughs> Ale ty dajesz polecenie, jakbyś był jakimś A I, szczerze ci powiem, nie? Zacznij skipować tury.
Ciekawie, ciekawie.
Udaj się do najbliższego punktu, nie wiem, kontrolnego czy coś.
Wyrekrutuj sobie wojsko za to i zaatakuj Cypr.
Cypr, dobra. No i pięknie. Mogę wziąć pokój?
Weź, możesz wziąć pokój i weź sobie wszystkie prowincje.
No i super.
Teraz usuń to wojsko i zacznij znów skipować tury oraz zrób asymilację.
Mhm. No dobra. O, Izrael nam wypowiedział wojnę. Generale, co robimy?
Próbuj w- wziąć z nimi pokój.
Dobra. Nie zgodzili się i się desantują. Co robić?
Zrekrutuj wojsko.
Nie wystarczyło. Co dalej?
Graj na zwłokę.
Dzięki za takie super porady. Czekaj. Czy mogę wziąć pożyczki?
Tak, możesz wziąć pożyczkę.
Ile pożyczek? Wziąłem już dwie.
Możesz wziąć trzy.
Okej, trzy. Czy mogę wyrekrutować wojsko?
Tak, możesz wyrekrutować wojska.
Dobra. Okej, broniłem się. Mogę odbić Cypr, Cypr po prostu?
Tak, może, możesz, możesz obry- odbić Cypr.
Super. To teraz?
Próbuj wziąć z nimi pokój.
Okej. Nie zgodzili się. Co robimy, generale?
Zbieramy jak najwięcej pieniędzy.
Dobra. Libia mi wypowiedziała wojnę. Co robić?
Wziąć pokój.
<laughs> Okej. Nie zgodzili się. Co robimy? Mogę tu zasymilować znów, bo muszę?
Tak, możesz.
Dobra. Desantuje się tysiąc wojska. Co robimy?
Prosimy Turcję o pomoc.
Okej. Handel, wypowiedz wojnę Libia. Okej. Przebili się.
Graj na zwłokę, rekrutuj jednostki.
Mogę wziąć pożyczki?
Tak, możesz.
Dobra, biorę pożyczek. Ile mogę?
Cztery.
Raz, dwa, trzy i cztery. Dobra. Rekrutuję. Przebili się. Czekaj.
Trudno.
Mogę wziąć pokój? A, oni...
Możesz wziąć pokój.
Czekaj. M- mogę wziąć o taki pokój?
Możesz.
Patrz, zgodzą się. Zgodzili się. Odzyskaliśmy swoje tereny.
Brawo, udało się nam.
To co teraz?
Zbieramy dużo pieniędzy.
Muszę zasymilować znowu.
Asy, asymilil.
Asymiluję.
Dobra.
Tak.
I zbieramy pieniądze.
Tak.
Zgadzamy się na tutaj oferty handlu od państwa N-wordowego.
Po, po, pokaż.
Państwo N-wordowe chce z nami koalicję przeciwko Libii. Zgadzamy się za czterdzieści sześć złota.
Tak, zgadzamy się. Każdy złoty jest nam potrzebny.
Palestyna chce ko...
Też zgadzamy się.
A to nie jest tak, że my mamy z nimi wojnę teraz, czy co my mamy?
Nic nie mamy.
Bo my mamy z nimi pokój, z tymi dwoma państwami.
Jesteśmy z nimi w zgodzie.
A, no tak. O, Palestyna zajęła Izrael, co jest? Izrael został wypchnięty ze swoich terenów na tereny Libanu. Wow, dobra.
Teraz proszę cię o zrekrutowanie wojska. Ile byś tylko mógł.
Mhm.
Proszę cię, pokaż mi jeszcze Izrael.
Tu masz Izrael, przy Syrii.
I na niego. I pokaż jego informacje. Okej.
Mamy z niej pokój, z Izraelem.
Szkoda, szkoda, szkoda. Próbuj zaatakować mniejsze państwo, takie jak na przykład Maltę.
Dobra. Mamy wojnę z Algierią, to trzeba się tu pośpieszyć. Obronili się, co robimy?
Gramy na zwłokę, bierzemy pokój.
Dobra, <laughs> nie, nie udało nam się przebić, to bierzemy pokój.
<laughs> Świetnie.
Super, nie zgodzili się.
To teraz wyrekrutujmy sobie wojsko.
O, chcą pokój? Czekaj. Zgodzili się, dobra, już się zgodzili. A, bo ich Algieria przejęła. I muszę znów tutaj asymilować, okej. Co robić, generale?
Poprawiajmy relacje z Turcją.
To ma być nasz sojusznik, rozumiem?
Tak.
Dobra, tylko oni nas ciągną wojnę z połową Azji. No, troszeczkę byś, będziemy mieli przejebane. Dostaliśmy ofertę od Mali, koalicja przeciwko Libii. Zgadzamy się? Za dwadzieścia osiem złota.
Tak, zgadzamy się.
A my z Libią dalej mamy pokój, no.
Libia to nasz wróg. Proszę cię, uzbieraj około dwudziestu tysięcy pieniędzy.
Dobra. O, dostaliśmy dostęp wojskowy. A, już za późno, dobra.
Poprawę relacje z Turcją.
Okej, poprawiam. I mam dwadzieścia tysięcy, co robimy?
Proszę cię, pokaż mi całą mapę.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Chcielibyśmy zaatakować... Czekaj, muszę wygooglować. Kubę. Kubę, Kubę. Musimy zaatakować Kubę.
Dobra. Czyli mam rozumieć, że za te dwadzieścia tysięcy wojska mam wyrekrutować... Za te dwadzieścia tysięcy wyrekrutować maksymalną ilość wojska, żeby zaatakować Kubę, to? Wyrekrutowane?
I teraz przenieść to wszystko na Kubę.
cztery tysiące wojska, okej. Kuba jest o tutaj gdzieś, czekaj, tu. Super. Płyną naszy, nasi żołnierze, żołnierze. Okej, przypłynęli.
Teraz wypowiedz wojnę Kubie, no i proszę cię o...
Czemu to jest w ogóle demokracja, jak Kuba jest komunistyczna? Nie wiem. Trzeba tutaj wprowadzić demokrację. Obronili się, co robimy?
Bierzemy pokój.
Dobra. <clears throat> Nie zgodzili się, co robimy?
Trudno. Są daleko.
O.
Zanim przypłyną, to nic się nie stanie.
Zanim przypłyną, to się na pokój zgodzą.
No.
Co się stało z nazwami państw? Czemu to są takie literki?
Dobra, ja proponuję może jeszcze raz zagramy, bo ten Cypr to było zło.
No, dobra, to jeszcze raz.
Zły wybór.
Co, te, co teraz?
Yy, wybierz sobie scenariusz.
O, patrz, Tunezja. Widzisz tutaj?
Wy- Wyłącz sobie napisy po prostu. A to musisz...
Zrestartuję.
By... Grałeś kiedyś na Victorian Era?
Streama. Yy, rzadko. Dobra, Victorian Era.
A więc wybierz sobie scenariusz Victorian Era.
Okej, dobra, już widać scenę w O B S-ie. I jakim państwem zagrać?
Zagraj sobie może tym Królestwem Francji.
Okej. Królestwo Francji. Ustawienia jak ustawiać?
Daj sobie trudność y, średni i daj sobie szybkość gry sto pięćdziesiąt procent.
Mhm. Mgła wojny jaka?
Y, odkrywczy.
No, agresywność jej?
S- y, dwieście procent. I możesz sobie jeszcze jednak tą mg- mgłę wojny włączyć na y, klasyczny.
Okej. To wszystko?
Tak.
Super.
Możesz zacząć swoją grę. Proszę cię o rozdystrybuowanie punktów technologii.
Mhm.
Daj sobie dziesięć w przyrost populacji, dziesięć w przyrost ekonomiczny.
Jak... Okej. Już lepiej wygląda niż wcześniej.
Zarządzanie dziesięć.
Niech będzie.
I możesz dać tam jeszcze po dwa punkty z przyrostu i tego.
I podatków.
Do, tak, wpływów z podatku i produkcji. Zostało ci sześć, daj utrzymanie wojska.
Je jedno dałem zarządzanie przez przypadek, ale...
Może być, może być.
Tu coś zmieniać?
Y, Podatki na najwyższe, jakie możesz, żeby było zadowolenie.
Mhm.
Y, Towary sobie mo- <laughs> możesz zwiększyć troszkę.
Zwiększyć. Nam na trzydzieści procent.
Dobrze, no i inwestycje to daj też sobie na dwadzieścia procent.
Badania zostawiamy jak są?
Badania możemy dać na dwa procent.
Aha, no dobra. No i super. I co teraz?
Zacznij sobie skipować tury. Proszę cię teraz, abyś ustawił sobie wojsko na granicy z Belgią oraz Luksemburgiem.
Okej, dobra. Ile tego wojska ma być?
Tyle, ile możesz. Tak, żebyś miał około osiem tysięcy na kratkę.
No, mniej więcej jest. Dostałem punkt technologiczny. Dajemy go gdzieś, go gdzieś czy nie?
Y, Do utrzymania wojska.
Okej.
Zaatakuj teraz sobie Belgię oraz Luksemburg.
Dobra. Oni są tym wasalem Niderlandów. Atakować i tak? Dobra. Imperium Osmańskie nam wypowiedziało wojnę. Co robimy?
Bierzemy.
I państwo kościelne. Co jest? Islam z... Bierzemy tą prowincję tutaj czy nie? Czy im zostawiamy?
Zostaw, zostawmy im.
Dobra. Islam z chrześcijanami nam, nas atakują. Co robimy? Bierzemy pokój. Okej. I kontynuować ofensywę?
Tak, kontynuuj ofensywę, proszę ciebie.
Okej. Nie zgodzili się na pokój Osmanie. I Niderlandy nam wypowiedziały wojnę. Co robimy?
Atakuj ich.
Okej. Robimy coś z tym frontem o tutaj?
Spróbuj. Yy... A spróbuj jeszcze wziąć z nimi.
Nic tu nie wyrekrutuję jak coś.
Spróbuj jeszcze wziąć z nimi pokój.
A z- zbierzemy jakieś prowincje czy nie?
Nie, zostawiamy.
Osobiście uważam, że jakbyśmy im zabrali prowincję, to by się mogli zgodzić na pokój, no ale dobra. Jak zostawić, to zostawić. Państwo kościelne się na pokój zgodziło, tyle dobrego. Oj, atakują nasze kolonie. Coś z tym robimy?
Nie, nie potrzeba nam kolonii, a po- spróbuj zrobić tak, jak uważałeś z Imperium Osmańskim.
Dobra, Belgią, dobra, jeszcze nie wezmę pokoju.
Co, oraz cofnij się wojskiem do Niderlandów.
Wycofać mam się, tak?
Nie, cofnij się jedynie wojskiem na tą prowincję, żeby ją zaatakować.
I nie atakować dalej.
Atakuj dalej, tak. Atakuj.
Atakować, dobra. Nie zgodzili się. No cóż, bywa. Co teraz? Dostaliśmy handel Grecja, stwórz koalicję przeciwko Imperium Osmańskie. Zgadzamy się czy nie?
Odrzuć, odrzuć, odrzuć.
Co?
Odrzuć.
Odrzuć?
Odrzuć.
Dobra. Atakować dalej?
Oraz atakuj dalej. Idź po, idź po wszystkie prowincje z kontynentu europejskiego.
Dobra. Czy mogę wziąć z Belgią już pokój tutaj?
Tak, możesz wziąć pokój oraz wziąć sobie wszystkie prowincje, jeżeli możesz.
Dobra. Mogę, oczywiście. I Niderlandy też są skończone. Bierzemy z nimi pokój, czy idziemy walczyć o kolonię?
Nider, z, Nid, z, Nider, z Niderlandami proszę ciebie, abyś y, wzi- spróbował z nimi zarządzać w... A, nie możesz.
Nie mogę.
To idziemy po kolonie.
To rozstawię się na razie w Amsterdamie. Algieria nam wypowiedziała wojnę, coś z tym robimy?
Y, weź z nimi pokój.
Dobra.
Oraz spróbuj z tym Osmanem wziąć pokój.
Oddajmy im prowincję, czy nie?
Wzie- weź prowincję dla siebie.
Oczywiście, okej. I idziemy tutaj po kolonię, więc gdzieś my walczyli o tutaj gdzieś. Niderlandy tutaj, okej. Idzie desant.
Des... No, daj sobie po prostu tam.
Co?
Wysłałeś, dobra.
No wysłałem.
Wysłałeś tutaj wojsko.
Algieria się na pokój nie zgodziła. I Luksemburg chce z nami pokoju. Ale nie bierzemy jeszcze.
Nie, nie, bierze, nie bierzemy pokoju z nimi. I poproszę cię, abyś y, jak dobiegniesz i jak przejmiesz tę prowincję, żebyś uzbierał wystarczająco pieniędzy oraz dał w handlu Cesarstwu Austriackiemu pieniądze, żeby wypowiedzieli wojnę Osmanowi.
Mhm. Dobra. Prusy nas atakują. Co robimy?
Spróbujmy wziąć z nimi pokój.
Bierzemy tą prowincję jedną czy nie?
Bierzemy.
Okej. Nie zgodzili się. Co robimy?
Ujujujujuj.
Mamy dziewięć wojska, by się wybronić. Mamy jeszcze... Możemy jeszcze wycofać wojsko, które miałeś na desant?
Lecimy. Wycofnijmy to wojsko.
Tylko wycof...
Wycofnijmy.
wycofnijmy, tylko muszę gdzieś tu znaleźć.
Wycofnijmy. Tak.
O, jest, mam. I mają wrócić tutaj walczyć. Gdzie, gdzie je przesłać?
Tak, mają wrócić. Yy, na, na Brest. Wiesz, gdzie jest Brest? To jest ten półwysep, to jest ten półwysep francuski.
Coś kojarzę. A no tutaj, bez kitu. Gdzieś tutaj.
Tak.
Coś kojarzyłem, ale nie, nie za bardzo.
Będziemy grać na razie na zwłokę i czekać na nasze wojsko. O, mamy wojsko i proszę cię, ustaw je na froncie.
To. Mamy. I co? W taki o sposób.
Tak, taki o, sto, o sposób.
Dobra.
Do Strasburga.
Teraz czekam, muszę wszystko od nowa ustawiać. Ale dla mnie oczywiście bez problemu, gdyż słowo generała jest dla mnie rozkazem. Pozostało nam tysiąc czterysta wojska. Je, je też jakoś tu rozstawić? Rozstawię. Okej, nasze wojsko już idzie się ustawić na froncie. Paryż nam wzięli.
Zaje, zajęli nam Paryż.
No.
Stolica mody.
Pierwsza nasza kontrofensywa się udała. Idzie, idzie kolejna. Uważam, iż tutaj, na tą część frontu, gdzie jest Strasburg i Metz, i idzie zbyt mało wojska. Ruszyć tutaj na Paryż?
I co? Tak, ró- róż na Paryż, przejmij nam Paryż, a tym rusz do przodu.
I tutaj jakieś ofensywy robić? Paryż się udało odbić.
Spróbuj tym wojskiem z Paryża wziąć tą prowincję.
Mhm.
Tak.
I tutaj naprzód.
Tutaj naprzód.
Dobra, co, co, jakie rozkazy teraz?
Weź z nimi może pokój, ale taki, żeby dla ciebie był korzystny.
Czyli coś w tym stylu, myślę.
Tak, coś w tym stylu.
Chcemy się jeszcze brać pokój, czy nie?
Z Algierią może.
Dobra, nie zgodzili się. Co, co robić?
Szczerze nie idzie nam to.
No nie idzie to najlepiej. Co robić?
Próbuj atakować.
Okej, a zbyt dużo wojska mają, to się nie uda. Co robić?
Chcę się poprosić, żebyś przeskipował tury.
Ile?
Około cztery.
Raz, dwa i trzy.
Y, trzy znaczy się. I trzy.
I co teraz?
I teraz za te pieniądze idź na Cesarstwo Austrii i handel.
Mhm.
Złoto, daj im troszkę, to sto, no około tyle.
No.
I wypowiedz wojnę Prusom i jak się nie mylę, jeszcze możesz dać wypowiedz wojnę jeszcze raz.
Komu? Nie, nie mogę.
A nie, no to daj najpierw Prusom i później Nederla- Niderlandom oraz na ostatni raz y, Imperium Osmańskiemu.
Mhm. Okej, wysłane. Kurde, dwie tury skipnąłem przez przypadek.
Teraz spróbuj się obronić w Breście. Tam rekrutuj wojsko.
Mhm. Dobra. I co teraz?
Cały czas rekrutuj tam wojsko.
Okej. Oj, Osmani się zdesantowali.
Teraz już sobie przez kontratak na Prusy, proszę ja ciebie.
Tutaj?
Tak.
Okej. Udało się.
I spróbuj ob- obkrążyć ich troszkę.
Kogo? P- Prusy?
Y, tak, Prus.
Dobra. To mi to zajmie trochę tur jednak, ale okej. Trochę ich tu to robię tutaj takie o okrążenie, pa. <laughs> Nic, nic z tego nie wyszło w sumie. Czekaj, chyba że zrobię coś takiego. Nie.
Spróbuj wziąć z nimi pokój.
Korzystny dla mnie czy nie?
Niekorzystny.
Taki?
Tak, żeby ci zostało troszkę terenów. No, może być taki.
Niderlandy też?
Niderlandy też. Z Niderlandów po prostu nic nie bierz. No i z Osmana też.
I Algieria też? Też.
Też.
Yy, wszyscy poza Prusami się zgodzili na pokój.
No to dajesz z Prusami pokój. Jeszcze raz. Oni mają bardzo korzystny.
Nie zgodzili się. Idzie pięć sześć tysięcy wojska nas, nas zniszczyć. Co robimy?
Niech się zniszczą. Znisz niech się zniszczą może.
No i upadek.
Poczekaj sobie, poczekaj sobie teraz na pokój. Bo oni jeszcze muszą przejąć niektóre prowincje, ale chyba o tym nie wiedzą.
Czy Cesarstwo Austrii idzie mnie odbijać? I Wielka Brytania nam wypowiedziała wojnę. Co robimy?
Weź z Wielką Brytanią pokój?
Mhm. Nie zgodzili się.
Trudno. Nasza pomoc krwi teraz w cesarstwie.
No, oni tu pomagają. Zaproponować im dostęp wojskowy?
Zaproponuj.
Okej.
Weź sobie pokój z księstwem Prus. Albo y, masz tyle tego, masz tyle wojska, to próbuj jeszcze coś odbić.
Okej. Coś tu wyrekrutuję i zaatakuję.
No, no i próbuj zaatakować ich tutaj.
Okej, na razie się wszystko udaje.
Y, dobra. Dalej leć i atakuj, tak?
Mhm.
Proszę cię o nasłanie wojska na to wybrzeże właśnie.
Tu?
Oraz zajęcie tutaj obok Bre- Brestu, tak.
Dobra, to jeszcze tutaj to kin trzeba ogarnąć. O, Wielka Brytania chce pokój. Zaproponować?
Y, zaproponuj. Oraz weź sobie te prowincje, zajmij wszystkie.
Mhm. Ciekawe, czy się na to zgodzą. Zgodzili się na pokój, super.
No i spróbuj wziąć z nimi teraz pokój, jeżeli zajmiesz to wszystko.
Zająłem. Biorę. Zgodzili się. Super.